Małe miasteczka i ich mroczne tajemnice, no temu nie można się oprzeć, tym bardziej, kiedy mówimy o tym najmroczniejszym gatunku, jakim jest horror, jakim jest groza, więc dzisiaj będą horrory o małych miasteczkach. W bezsenną środę. Zapraszam do oglądania. Hej, hej, moi drodzy. Małe miasteczka. Ich mroczne tajemnice. To, jak małe społeczności konfrontują się ze złem z zewnątrz i z tym, co wewnątrz. Czego tu nie lubić? Ja uwielbiam, kiedy właśnie opowieści wystawiają na próbę całe społeczności. Kiedy raz są antagonistami, raz są ofiarami, a czasami ta granica staje się niebezpiecznie płynna. Jedno jest pewne. Razem z zagrożeniem wychodzą z ludzi i traumy, i bolączki, i ich największe słabości. No i koszmary oczywiście też. Tak jak w najnowszej książce J.H. Markerta Mocno śpij i wielkobukowy patronat bezsenny od wydawnictwa Harde, o którym Wam dzisiaj opowiem, we współpracy z którym powstał dzisiejszy filmik. I tak chcieliśmy więcej Markerta po Gościu z koszmaru i po Panu Kołysance. I wydawnictwo Harde doniosło więcej Markerta. I zaraz oczywiście wszystko Wam opowiem. Mocno śpij będzie dzisiaj dla Was do wygrania. Za chwilę dowiecie się zresztą więcej o tej książce, ale to nie wszystko, bo jeszcze na dokładkę dorzucę Wam 12 innych mrocznych, smakowitych opowieści o małych społecznościach. No i horrorze, jaki czeka. Łapać ciacha, łapać kawusie i działamy! Mocno śpij J.H. Markert. Wielkobukowy patronat od wydawnictwa Harde. I mamy tutaj co? Powrót do domu. Ale powrót do domu już dawno nie był tak pełen traumy, tak pełen bólu, tak pełen czegoś, co czai się w przeszłości i w mrokach niepamięci. No i mamy też powrót naznaczony zbrodnią. Tym razem Markert tworzy nam atmosferę grozy, niebezpieczeństwa i czającej się paranoi, snującej się paranoi. Bardziej, dlatego że połączył nam kryminał albo thriller kryminalny z elementami grozy psychologicznej. Z odrobiną, taką szczyptą, szczyptą czegoś niedopowiedzianego, może nie do końca nadprzyrodzonego, ale prawie, prawie. No i robi to oczywiście idealnie po markertowemu. Witajcie w Twisted Tree! Chociaż nikt was tutaj nie będzie witał z otwartymi ramionami, to tam bowiem stoi dom zwany Domem Grozy. To w nim doszło do serii makabrycznych zbrodni. To tam zabijał z zimną krwią młodych ludzi niejaki Jeff Pritchard, zwany Ojcem Ciszą. Teraz po latach został stracony na krześle elektrycznym. Pozostał po nim smród i zło, jakie zrodził. Po tych wszystkich latach pojawia się naśladowca Ojca Ciszy, a Twisted Tree znów zaleje się krwią. I zapytacie pewnie, czy straszy, bo to jest nasze takie podstawowe pytanie w bezsenną środę.
I powiem tak, to jest kryminał, który macza jednocześnie paluchy w odmętach grozy. Więc thriller kryminalny z elementem grozy psychologicznej. Więc nie jest to pełnokrwisty horror. Kto tutaj pamięta wrażenia chociażby z Szeptacza Alexa Northa, nie wiem, czy pamiętacie tę powieść, to właśnie taką atmosferę, taki nastrój, taki klimat poczuje w Mocno śpij. To, co mnie ruszyło w Mocno śpij, to jest sam motyw Ojca Ciszy. Ale tutaj mam jedno ale. Dlatego, że Markert już od samego początku rzuca nam okruchy. Takie okruchy, które prowadzą nas do rozwiązania różnych części tej zagadki. I moim zdaniem niektóre okruchy rzucił trochę za wcześnie. Co sprytniejszy czytelnik bowiem przekona się, że już na początku ma klucz do postaci Ojca Ciszy. No ale dobra, Ojciec Cisza, Ojciec Ciszą, dlatego że jego już tak naprawdę nie ma, pozostało po nim wspomnienie. No i to coś, co się <laughs> za tym wspomnieniem włóczy. I to wspomnienie, słuchajcie, jest niczym duch, niczym taka obecność. Ta obecność, ona oplata, ona tłumi, ona tak ściska dusze i umysły naszych bohaterów. Z Ojca Ciszy, z tego wspomnienia nie sposób się, słuchajcie, otrząsnąć. To trudno tę <laughs> obecność, kiedy jest się w Twisted Tree, z siebie zrzucić. Może dopiero wtedy, kiedy ustanie to, co wprawił swoimi czynami w ruch. To skomplikowane. Tak mogę jednym zdaniem podsumować fabułę, którą przygotował tutaj dla nas J.H. Markert. Dlaczego? Ano dlatego, że z jednej strony mam tutaj wspomnianego przeze mnie Ojca Ciszę i przeszłość, w której on operuje. Przeszłość należy do niego i do wyrządzonego przez niego zła. Z drugiej strony mamy współczesność i człowieka, jego następcę Ojca Ciszy, który nazywa siebie Wyrzutkiem, a on jest bezpośrednio też powiązany z wydarzeniami sprzed lat. Mam nadzieję, że na razie nadążacie. Z trzeciej strony mamy detektyw Tess Claiborne, która mierzy się z własną traumą, z wypartym i jeszcze z porwaną córką. Te wszystkie trzy płaszczyzny, one się uzupełniają, one się dopełniają, a cała fabuła i akcja pędzą naprzód. Tutaj, słuchajcie, Markert na nikogo nie czeka. Zresztą właśnie to tempo akcji, ta szybkość podejmowanych tutaj przez bohaterów wyborów może spowodować i sprawić, że czytelnik będzie się czuł jak tak wrzucony do takiej rwącej rzeki, do taki wir chaosu. Dlatego warto się skupić już od pierwszych stron, żeby wyłapywać, wynajdywać wszystkie te smakowite okruszki, które prowadzą nas prosto do mniamniuśnej chatki z piernika, a w zasadzie do makabrycznego domu grozy, który stworzył Ojciec Cisza. I tak, czyta się w zastraszającym tempie. Zresztą Pana Kołysankę i Gościa z koszmaru też się tak czytało, ale Mocno śpij czyta się jeszcze szybciej. Moim zdaniem to jest kwestia stylu, jaki w tym przypadku Markert wybrał przy pisaniu. Całość jest bardzo dynamiczna, bez zbędnych dialogów, bez zbędnych opisów, bez zbędnych wstępów. Lecimy z tym koksem. Działo się wtedy, dzieje się teraz i będzie też się działo. No a celem? Celem jest tutaj zatrzymać to, co wykluło nam się przed laty i co teraz, no, Czołga się i kiełkuje i dojrzewa. I to, co ogromnie mi się podoba, to jest, słuchajcie, to, że Markert nie zamyka się w żadnych szufladkach gatunkowych, dlatego że on spójnie operuje i thrillerem, i kryminałem, i horrorem psychologicznym, i grozą nadnaturalną. Tutaj w jego książkach dzieje się dużo i dzieje się ciekawie i nigdy nie pozwala nam się nudzić. I Mocno śpij sprawi, że nie będziecie się nudzić, nie będziecie zawiedzeni, będziecie dobrze się bawić, rozwiązując tę zagadkę. Czyli krótkie podsumowanie, bardzo dynamicznie, bardzo spójnie, kryminał bardziej, elementy grozy psychologicznej, nie wystraszycie się, nikt tutaj nie umrze ze strachu, o nie, ale umrą bohaterowie z zupełnie innych powodów. Czytajcie Markerta i chcemy Markerta więcej. I teraz zostańcie ze mną, dlatego że ten świeżutki Markert Mocno śpij będzie dla Was do wygrania w dzisiejszym naszym konkursie. Ale to za chwilę moment, bo najpierw to ja Wam podrzucę 12 innych książek o małych miasteczkach, a w zasadzie horrorów w małych miasteczkach i małych społecznościach, bo takie lubimy bardzo, bardzo, więc wyciągajcie jeszcze kajety, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Rzucajcie tam Mocno śpij, a teraz lecimy dalej. Ale zanim polecimy dalej, to ja Wam przypominam, że jestem też na Facebooku, jestem na Instagramie, tam dużo się dzieje, w zasadzie codziennie coś się dzieje. Jeśli nie ma mnie tutaj, to jestem tam, więc zaglądajcie, subskrybujcie, obserwujcie. Jeśli jeszcze nie polubiliście tego filmiku, to warto go polubić, bo czemu nie? To mi również sprawi ogromną przyjemność, no i będę wiedziała, że Wam się podobało, więc nie zapomnijcie tego zrobić. A jeśli jesteście tutaj nowi, to jest dzisiaj środa, bezsenna środa, dzień horroru, dzień grozy, dzień opowieści mrocznych i niesamowitych. Taka środa jest co tydzień. I co tydzień opowiadamy o grozie, o horrorze, a tak to opowiadamy o innych książkach, ale literatura gatunkowa, często też literatura piękna, czasami klasyka, więc zapraszam, zapraszam, subskrybuj ten kanał, nie będziesz się ze mną nudzić, oj nie, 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 tym bardziej jeśli kochasz czytać, po prostu. Wsio, lecimy dalej. Kiedy mówimy o małych miasteczkach, nawiedzonych miasteczkach, to Wyklęty Grahama Mastertona i jest to absolutnie mój ulubiony tytuł, kiedy chodzi o grozę Grahama Mastertona, bo to jest naprawdę przerażająca powieść. Witajcie w Granite Head, miasteczku, które sąsiaduje z legendarnym Salem. I Granite Head leży sobie przy Atlantyku, w zatoczce i w Granite Head dzieją się ostatnio rzeczy dziwne. Na przykład zmarli wstają z grobów, duchy krążą między domami. Co więcej, w zatoce zatopiony jest statek, statek z przeszłości, z dziwnym bardzo ładunkiem. I teraz to wszystko zaczyna powoli eksplodować, a Granite Head pogrąża się w chaosie I dawne sekrety, dawne bardzo mroczne i niebezpieczne tajemnice wychodzą tutaj na powierzchnię. Całkiem dosłownie. Tutaj, słuchajcie, scena z huśtawką już przeszła w ogóle do historii, do mojej historii horroru. Po prostu. Sklepik z marzeniami Stephena Kinga. I pewnie powiecie,
Ale Olga, jest tyle innych horrorów Stephena Kinga o małych społecznościach i tak naprawdę całe zestawienie powinno być o nim. Ale nie będzie, dlatego że ja wybrałam jeden taki
ale nie będzie, dlatego że ja wybrałam jeden taki flagowy jego tytuł, którym jest Sklepik z marzeniami, który moim zdaniem idealnie pokazuje małą społeczność, która mierzy się z tym ostatecznym złem. Moim zdaniem on tutaj osiągnął mistrzostwo, sprowadzając diabła, samego diabła, do uroczego <laughs> miasteczka Castle Rock. W ogóle i miasteczko Castle Rock, i Derry u Stephena Kinga to mają tam przegrane po prostu miasteczka. Mieszkańcy, nie wiem czemu tam w ogóle jeszcze ktoś mieszka i się w ogóle wprowadza. Przecież co tam się dzieje? Jednakowoż wracając do sklepiku z marzeniami. Tak, sam diabeł sprowadza się do Castle Rock i otwiera sklep. Sklep z marzeniami, to znaczy obiecuje coś całkowicie wymarzonego za nic. No ale oczywiście, że to nie jest prawda, bo <laughs> no, kto daje coś za darmo? Nie ma nic za darmo i o tym przekonują się mieszkańcy Castle Rock. Jedna z moich najulubieńszych powieści grozy, a w zasadzie horror jak ta lala, czyli Ludzka przystań Johna Ajvide Lindqvista. Tytuł dość trudno dostępny, ale jeśli macie do niego dostęp, czytajcie, nie będziecie żałować. Mamy tutaj małą wysepkę Domaro na Bałtyku i małą społeczność, która na owej wysepce mieszka. Morze wokół traktują tak, że ono wymaga specjalnego traktowania i mają rację. I tak to jest jeden z najlepszych horrorów, jaki powstał i wcale nie dlatego, że mieszkam nad Bałtykiem. No. Teraz coś naszego, czyli Inkub Artur Urbanowicz w Jodoziorach na Suwalszczyźnie już dawno, dawno temu rozpanoszyło się zło. Mamy to opowieść o wiosce, przeklętej wiosce, o nawiedzonym domu potencjalnie, o demonie i o czarownicy, a w zasadzie o jej domu, w którym podobno mieszkała czarownica. I chociaż akcja tej powieści rozgrywa się współcześnie, to można mieć wrażenie, że my tutaj pływamy w czasoprzestrzeni, że przeszłość wciąż istnieje na tych samych płaszczyznach co teraźniejszość. Inkub Artura Urbanowicza. Będziecie się bać? Będziecie zachwycać. No nie mogło nam tutaj zabraknąć czego? No Amity, czyli Szczęki Petera Benchley'a. Przede wszystkim Peter Benchley napisał też scenariusz dla Stevena Spielberga, kultowy film Szczęki, a to jest jego powieść, którą napisał wcześniej, którą zainspirował się Spielberg. Słuchajcie, małe miasteczko Amity. I co? Krwiożerczy rekin ludożerca, który atakuje. Kiedy? Oczywiście, że w sercu sezonu, oczywiście, inaczej być nie może, przegrana sprawa. No więc celem mieszkańców miasteczka jest pozbyć się potwora, ale po cichu, tak żeby nikt z turystów się nie dowiedział, no bo zamrozi im turystykę, no nikt nie chce tracić pieniędzy, no nie w sezonie. Ja uwielbiam tę historię, dlatego że ona jest tak realistyczna.
W reakcjach mieszkańców Amity. No oczywiście, że nikt nie chce, żeby pojawił się rekin i rekin jadł turystów, ale jednocześnie oni nie mogą o niczym usłyszeć, bo jak usłyszą, no to więcej tutaj nie przyjadą. I co wtedy? No miasteczko umrze, wymrze, nie będzie kasy. Tragedia, tragedia po prostu, więc po cichu. Rekin jest, ale kiedy mówimy o małych społecznościach, to muszą gdzieś się pojawić Bieszczady, więc mamy siostrę Tomasza Czarnego. Siostra to jest opowieść o małej bieszczadzkiej wiosce, o społeczności, która kryje bardzo, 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 bardzo tajemnice. <laughs> I o dwóch siostrach, które zamieszkują w domku właśnie na bieszczadzkim odludziu. Ale to jest, słuchajcie, horror ekstremalny, więc tylko dla wyjadaczy, przypominam, ekstrema to jest krew, slasher, gore, no nie dla tych, którzy się brzydzą takimi wyczynami, bo nasze siostry zaczynają śnić koszmary, zaczynają śnić wizję na jawie. Coś obrzydliwego próbuje przeniknąć do ich serc i wreszcie do ich ciał. I to jest diabelnie mroczna historia, jeszcze tak podsycona i samotnością, i takim poczuciem beznadziei. Też nie może nam zabraknąć Rutek, czyli 2,5 duszy Justyny Hankus. Miejscowość Rutki nad jeziorem Ruty, gdzie mieszka osoba, która ma w sobie 2,5 duszy, a dwie to już jest za dużo, no i jedna by wystarczyła. I to jest taka rodzima groza do szpiku kości, którą czyta się z zapartym tchem i tutaj właśnie mała społeczność również odgrywa tę najważniejszą rolę. I dla mnie to wciąż jest jedno z takich objawień ostatnich lat, jeżeli chodzi o polską rodzimą grozę, bo Justyna Hankus świetnie bawi się tutaj również takimi motywami, elementami słowiańskimi, można by tak powiedzieć. I ona je tak wplata w bardzo niepokojącą historię. Hex Thomas de Hevert. Słuchajcie, mamy tutaj miasteczko Black Springs, które leży nieopodal Nowego Jorku. Problem polega na tym, że jak już ktoś mieszka w Black Springs, to zazwyczaj nie wyjeżdża z tego Black Springs. Dlaczego? Ano dlatego, że mieszkańcy tego miasteczka mają swoją czarownicę. Dawno, dawno temu ich przodkowie skazali na śmierć kobietę. I ona <laughs> niejako wróciła, została sobie z nimi. To znaczy pojawia się całkiem dosłownie, fizycznie nawet. I terroryzuje naszych mieszkańców. Stała się częścią ich życia. Mamy tutaj bardzo mocne sceny, bardzo mocny finał. Bardzo mocna rzecz. A teraz kolejna wioska, nad którą ciąży klątwa, jedna z moich ulubionych, czyli Puste mogiły Dominika Łuszczyńskiego. Tak, mamy tutaj wioskę, nad którą ciąży klątwa. I jest sposób na ową klątwę, a mianowicie <laughs> ofiara. Ofiara, którą sobie mieszkańcy wioski wybiorą. I wybierają taką akurat, która się tam wprowadza, szuka sobie spokoju, na dokładkę jest to kobieta w ciąży, więc w ogóle idealnie dla wszystkich, którzy postanawiają, że to ona będzie ich ofiarą. No i tak to się właśnie kręci, no bo wioska musi się przecież kręcić, nie? I tutaj będziemy mieć również podobny klimat, bo Edward Lee, czyli kolejny horror ekstremalny i mamy ludzi z bagien.
Otóż mamy tutaj glinę, który jest zawieszony w czynnościach gliniarza, który wraca do swojego rodzinnego miasteczka, by przekonać się, że to miasteczko wygląda już nieco inaczej. Wygląda jak taka przerysowana miejscówa, wręcz melina, gdzie i rządzi handel narkotykami i w ogóle wszystkie złe rzeczy dzieją się na ulicach tego miasteczka. Dlaczego? Ano dlatego, że bagienni zeszli z gór. Bagienni, czyli zmutowani ludzie mieszkający w górach i na bagnach, jak tytuł mówi, i oni zaczynają rządzić miastem. No a to się naszemu byłemu gliniarzowi nie podoba, więc rusza do akcji. Wracamy do naszych klimatów i do kolejnej bieszczadzkiej wioski, Jedna krew Stefana Dardy. To jest jedna z moich ulubionych powieści Stefana Dardy, ma fantastyczny klimat. Mamy bieszczadzką wioskę. Bieszczadzką wioskę jak z obrazka, skąpaną w żółciach, pomarańczach, czerwieniach jesieni. Coś bajecznego. Wszyscy chcą tam uciec. Ale lepiej tam nie uciekać, bo jest tam taka wioska, nad którą ciąży klątwa. Klątwa tytułowej jednej krwi. I przed tą klątwą nie można uciec. I Darda wykorzystuje tutaj bardzo znany motyw, nie powiem wam jaki, ale związany z krwią właśnie. Ale robi to zupełnie po swojemu, bardzo nastrojowo. No, dla mnie nie przez przypadek Stefan Darda jest właśnie takim snującym legendy twórcy. I dobrnęliśmy do końca i uwaga, moja ulubiona miejscówka, jaka kiedykolwiek istniała w horrorze. Innsmouth, czyli Widmo nad Innsmouth H.P. Lovecrafta. Myśleliście, że zapomniałam o Innsmouth? Nie ma mowy, to jest moje miasteczko. Miasteczko nad brzegiem oceanu, dawniej tętniące życiem, dzisiaj jakby wymarłe. No dziwni ludzie tam mieszkają i wyznają dziwną wiarę i dzieją się tam różne dziwne rzeczy i przyjezdni słyszeli różne dziwne rzeczy i widzieli różne dziwne rzeczy. Nocą słychać wycie, potworne odgłosy, cierpnie po prostu skóra. Czasami, czasami pośród mgieł widać, jak coś wychodzi z wody i nie jest samo. Słuchajcie, z Innsmouth nie ma tak naprawdę ucieczki, więc lepiej nie wsiadać do tego autobusu, co jedzie do Innsmouth. Nie opłaca się. I tak to, kochani, wygląda. Słuchajcie, 13 książek, 13 strasznych książek o małych miasteczkach, 13 horrorów w małych miasteczkach, zestawienie, które poprowadziło nam Mocno śpij J.H. Markerta, o które zaraz będziecie mogli zawalczyć. A ja mam nadzieję, że to zestawienie Wam się spodobało. Jeśli tak, to cały czas nie zapomnijcie tej łapki, żebym ja wiedziała, że Wam się spodobało. I pamiętajcie, że możecie sobie również recenzję Markerta przeczytać na blogu Wielkiego Buka, do czego bardzo Was zachęcam. A teraz zapraszam na konkurs.
Dzisiaj pytanie konkursowe brzmi, które fikcyjne miasteczko jest Waszym ulubionym fikcyjnym miasteczkiem i dlaczego właśnie to, a nie inne? Może to być miasteczko, które pojawiło się w horrorze, ale nie musi, bo może to być oczywiście jakieś miasteczko z filmu, z serialu, z gry, z komiksu, do wyboru, do koloru. Słuchajcie, fikcyjne miasteczko, które najbardziej Was kręci i które chcielibyście zwiedzić, albo raczej niekoniecznie, które raczej warto omijać może z daleka. Słuchajcie, konkurs trwa przez tydzień, wpisujcie swoje odpowiedzi w komentarzach pod filmem. Jak się zakończy konkurs, to wybiorę jednego zwycięzcę i wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, ale też będzie post w postach, które dawniej były społecznościami tutaj na YouTube. Uwielbiam motyw małych miasteczek w horrorze. Tak samo w kryminale, tak samo w thrillerach. Zresztą wiecie o tym, jeżeli jesteście tutaj ze mną już od jakiegoś czasu, że to jest jeden z tych motywów, które są nieśmiertelne, jeżeli chodzi o powieści. Bardzo mi się podoba to, jak małe społeczności radzą sobie właśnie z tym, co obce, co przychodzi z zewnątrz, bo oczywiście mówimy właśnie o tym obcym, nieznanym, ale też jak to obce, a raczej jak z tym obcym zostaje skonfrontowane to, co jest wewnątrz nich. Wiecie, o co chodzi, jak dochodzi do tego styku obcego i tego zła, które jest również wewnątrz. I ja bardzo lubię właśnie ten moment, kiedy to wszystko się objawia, kiedy wychodzą prawdziwe natury poszczególnych bohaterów i widzimy, kim są tak naprawdę. Uwielbiam właśnie ten klimat. Markert świetnie również pokazał nam miasteczko Twisted Tree, które jest pogrążone taką wiecie, ono jest może tak obleczone taką skazą morderczą, no bo wiadomo, kiedy masz u siebie miasteczko i masz miejsce, gdzie dochodziło do seryjnych zabójstw, no to <laughs> no nie jest kolorowo, kto by chciał tam mieszkać, prawda? No właśnie, i tak to wygląda. Więc małe miasteczka, groza, horror. Zaglądajcie też na bloga, zapraszam Was na Facebooka, na Instagrama i pamiętajcie, że jeżeli chodzi o horror, to widzimy się za tydzień, ale niebawem będziemy się też widzieć tutaj i będą kryminały i będzie true crime, więc jeżeli lubicie, a raczej powieści true crime, czyli powieści oparte na prawdziwych zbrodniach. Więc jeśli lubicie właśnie te motywy, zapraszam Was niebawem. Zresztą na Facebooku, na Instagramie będą zapowiedzi. Do zobaczenia! Pa, pa!